Dzień dobry, w kolejnym filmie mierzymy. Dzisiaj na tapetę pójdzie jeden sklep i jest to Reserved. Tak wybraliście, to, to, to wszystko przez Was, bo tak wybraliście na Instagramie. Ten sklep y, cieszył się po prostu największą ilością głosów, dlatego zrobiłam zamówienie i postanowiłam, robiąc właśnie to zamówienie, że bardziej będę wyszukiwać rzeczy pod kątem już przygotowania gotowych stylówek. Nie na zasadzie, że na przykład zamówię sobie trzy kurtki i będę mierzyć każdą z osobna, tylko żeby jakoś fajniej je połączyć, te ubrania, i pokazać Wam, jak można je wystylizować. Tak mi coś się kojarzy. Zobaczmy, co takiego zamówiłam. Jest jedna rzecz, yy, którą bardzo bym chciała przymierzyć. Ja nie chcę jej zostawiać, w sensie kupiłam te rzeczy dla Was, żeby przymierzyć je i tak dalej, ale zobaczcie na to, przecież ta kurtka jest jakaś czadowa. Przepiękny kolor. Nie była jakaś też super droga z tego, co teraz patrzę. Zamówiłam ją w rozmiarze trzydzieści cztery i rzeczywiście jest taka trochę oversize. Myślę, że będzie to dobry rozmiar. No i przymierzymy. Kolor mi się mega podoba. Co prawda na stronie myślałam, że ona jest bardziej taka świecąca, a ona jest w takim totalnym macie. Więc jeżeli chcecie takie puchowe, kolorowe mm, kurtki, a przeważnie się je znajduje w takich, mm, może nie odblaskach, ale świecące są, tak? Takie czasami holo aż. No więc tutaj macie taką matową bardziej. Ja jestem naprawdę bardzo jej ciekawa. No, jest śliczna. Od razu jak mi wpadła w oko, to, to ją wzięłam i trochę pod nią układałam te stylówki, bo chciałam ją przymierzyć po prostu, więc przyznaję się bez bicia, że tą kurtkę zamówiłam trochę dla siebie. A, zobaczymy, Wam też się spodoba. Zamówiłam też sukienkę. Jest to sukienka, nie wiem czy nie maxi, bo jest bardzo długa. Na modelce pięknie wyglądała, ale wiadomo, modelka pewnie miała metr osiemdziesiąt i była bardzo, bardzo szczupła. Zobaczymy, jak będzie wyglądać na mnie. No ja jednak taka super wysoka nie jestem, mam metr siedemdziesiąt, więc jestem bardzo jej ciekawa. Fajne paski, coś innego, bo tutaj jest taka odcięta na dole i kosztowała dziewięćdziesiąt złotych. Wzięłam w rozmiarze S. I nie wiem, czy nie będzie, bo ona jest bardzo rozciągliwa, a chciałabym, żeby była obcisła. Ale myślę, że tak, żeby przymierzyć, zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, to rozmiar będzie w porządku. I od razu Wam powiem, że to nie jest taka czysta, czysta biel, jak na przykład tutaj ten papier, tylko bardziej coś kremowego. A paski są tradycyjnie czarne i jest to długi rękaw. Tak jak Wam wspomniałam, zamówiłam trochę kompletami, takimi stylówkami. No i e, zamówiłam też e, garnitur, jakby, czyli całość, tak? Spodnie i marynarka w takim wzorze. Krata, bardzo ładny kolor, bo to jest taki Czarny połączony z beżem, takim kremowym, ciepłym. Bardzo ładny wzór, naprawdę podoba mi się. E, I one, nie wiem ile kosztowały, bo jest zakryta cena, ale wzięłam je w rozmiarze trzydzieści sześć. Obawiam się, że mogą być troszkę za duże, ale zobaczymy. I one mi się bardzo podobają. I do tego wzięłam, e, marynarkę, też tutaj nie mam ceny, e, ale ją wzięłam w rozmiarze trzydzieści cztery. I tak wygląda. Marynarka jest bardzo ładna i nawet jakbyśmy nie mieli tych spodni, żeby tak połączyć w całość, to i tak wydaje mi się, że marynarka sama w sobie jest naprawdę śliczna, bardzo elegancka, ale taka przełamana, ym, nie bardzo taka, wiecie o co mi chodzi, że na przykład niektóre stroje są na tyle eleganckie, że musimy już całościowo się ubrać elegancko. A tutaj ona jest zarówno właśnie elegancka, ale można ją spokojnie wystylizować z jakimiś trampkami, na przykład czarnymi, tak? E, no, bardzo ładna. Podoba mi się ten zestaw. Zobaczymy, jak będzie na mnie wyglądać. Idąc dalej, mam sukienkę kolejną. I sukienka jest z takiego marszczonego materiału, nie wiem jak się nazywa, ale jest dziwny w dotyku. Nigdy wcześniej takiego nie miałam materiału. E, sukienka jest ładna, bo kolory są śliczne, to są niebieskie z żółtym połączone. Kosztowała sto złotych i wzięłam rozmiar trzydzieści sześć. Więc myślę, że jeżeli byłaby fajna, zresztą sprawdzę, z jakiego to jest materiału, bo naprawdę jest dosyć specyficzny w dotyku. Akurat tym razem tak, e, znaczy nie, że nie patrzyłam w ogóle na ceny, ale jednak, e, na skład, ale jednak, e, ale to nie było takie kierowanie się tylko i wyłącznie składem. No właśnie, tutaj mamy sto procent poliestru. No i to jest trochę czuć, niestety, także, e, no przymierzę, zobaczę, bo może być tak, że to może być ten poliester, e, z recyklingu, więc to też jest jakby w porządku, natomiast, y, to już zależy, jak się czujemy w takich materiałach, tak? Poza tym też nie każdy poliester jest taki sam. Niektóre te ubrania poliestrowe są naprawdę bardzo, bardzo komfortowe, bardzo wygodne w noszeniu. I ja mam kilka takich rzeczy, które gdzieś tam już wcześniej kupiłam, zamówiłam, dostałam, obojętne, ym, ale, ale po prostu się je super nosi, są mega wygodne i zostawiłam je, bo owszem, są czasami takie, że czujemy się jak w worku, pocimy się i jest to strasznie niewygodne, natomiast niektóre są takie, że są wygodne. Zobaczymy, jak jest z tą sukienką, więc też Wam dam znać pod tym kątem. Zamówiłam też koszulkę, tak żeby było coś luźnego. I to jest koszulka, którą szczerze mówiąc zamówiłam, bo mi się po prostu podobała. Znaczy wszystkie rzeczy tu mi się podobają, ale ta koszulka nawet mogłabym sobie ją zostawić. Em, I ona kosztowała pięćdziesiąt złotych, zamówiłam ją w rozmiarze S. Mogłam ją spokojnie wziąć w X S, bo jest dosyć szeroka, ale to fajnie, będzie taka bardziej, em, obszerna.
Zamówiłam spodnie dresowe. Tak się zastanawiam teraz, bo myślałam, że zamówiłam też komplet, jakby cały dres, ale widocznie tylko spodnie. One są bardzo, bardzo szerokie. Bardzo szerokie. No ale tak to wyglądało też na modelce. Rozmiar S, um, osiemdziesiąt złotych. Więc spoko, jeżeli byłby to fajny dres, to myślę, że osiemdziesiąt złotych jest całkiem dobrą ceną, ale chyba one będą za duże. W sensie one na modelce też wyglądały bardzo dużo, du-, jako <laughs> takie bardzo duże, ale yy, nie wiem, czy ja bym się dobrze czuła po prostu w takich spodniach bardzo, bardzo szerokich. No więc zobaczymy. Tutaj na, no, na nogawce na końcu jest taki ściągacz, no ale tutaj to jest strasznie, one są wielkie w kolanie. No nic, zobaczymy. I zamówiłam też buty. E, buty co prawda bardzo, bardzo eleganckie, znaczy bardziej z takich eleganckich niż, żadne, niż jakieś tam adidasy czy trampki. I są to takie kremowe botki. Bardzo ładne, bardzo mi się podobają. E, kosztowały dwieście złotych. Nie, to, to raczej nie będzie skóra. Em, dwieście złotych i ja wzięłam standardowo rozmiar trzydzieści dziewięć, czyli taki, jaki noszę na co dzień. E, I z tego co pamiętam, to zawsze gdzieś tam w Reserved takie właśnie rozmiary, mm, mierzyłam, więc rozmiarówka jest standardowa. E, bardzo ładne botki i kupiłam je z myślą o tym garniturze. Bardzo ładnie powinno to się komponować, tym bardziej, że właśnie taki kolor jest tam wple-, wpleciony w ten garnitur. Będzie pasować też do obu sukienek, no do dresów może nie, ale, ale jednak do kilku stylówek, tak? Więc to jest ostatnia rzecz, także nic teraz mi innego nie pozostaje, jak to wszystko się przebrać i Wam pokazać, jak to się prezentuje już na mnie. No dobrze, zacznijmy sobie od tego garnitura. E, naprawdę bardzo ładnie to wygląda, rozmiarowo wszystko jest w porządku, więc te rozmiary, które Wam podałam, e, to no, na mnie pasują. Spodnie tutaj trochę jakby, nie wiem czy to widać, ale tutaj, tutaj coś się dzieje złego trochę jakby, ale myślę, że jest to do ogarnięcia. Plus nogawki, jakoś teraz się to tak dziwnie ułożyło. W każdym razie tak, e, nie wiem, spodnie mi trochę nie leżą, bo one są tutaj trochę luźne, w łydkach znowu mnie obciskają, ale to moja wina, ja mam po prostu duże łydki. Nic na to nie poradzę. E, marynarka jest bardzo ładna, ona jest bardzo też cieniutka, więc bardziej bym ją traktowała jako taką zwykłą narzutkę, a nie jako coś cieplejszego do założenia na wierzch. E, całościowo, czy przemawia do mnie ten garnitur? Nie wiem, no Naprawdę nie wiem. Myślałam, że on będzie sztos. Sztosem raczej nie jest, ale nie jest zły. Może dlatego, że ja po prostu jakby nie jestem przyzwyczajona do takich stylówek. Dobrze się w tym wszystkim czuję, jakby jest wygodnie i może zadecyduję, jak zobaczę siebie w kamerze, jak to wygląda. Bo w lustrze patrząc, um, nie jest źle. Ale tutaj z tym paskiem bym coś innego zrobiła. Fajnie by było może, jak on by był tutaj zapinany w pasie, te spodnie byłyby na normalnie zamek i byłoby to bardziej elegancko. A teraz jest to tak, jakbym miała luźne spodnie. Chciałabym być trochę elegancka, ale nie do końca wychodzi być eleganckim w, takich, w takim kroju. Um, nie wiem. Jakoś tak ten pas mi tutaj, a jakbym wyciągnęła koszulkę, no to nie wiem. Dajcie znać, co sądzicie. Długość tych, pokażę Wam może jaka jest długość. Długość tych spodni jest taka ok, nie jest jakaś bardzo długa, ale też nie są krótkie. No nie wiem. Naprawdę nie wiem, co mam o nich myśleć. Tutaj coś, coś mi tutaj nie zagrało. Dlatego mm, jakby mi nawet tutaj marynarka nie, nie gra dobrze. A po ściągnięciu, jakbym miała tylko spodnie. No spodnie nie są złe, no. Jakby tak same wyglądają fajnie, ale z marynarką nie. <coughs> Więc może same spodnie byłyby w porządku. Tylko teraz tak, co by do nich ubrać? No płaszczyk na pewno, taki trencz klasyczny. Czekajcie, założę. Z tym trenczem całkiem fajnie one się prezentują. Bardzo ładnie. Podoba mi się to. To mi się podoba. No, ale ta marynarka nie, na pewno odpada. Ale z tym trenczem całkiem okej. Założę teraz buty i zobaczymy. Rozmiarowo buty są w porządku. Natomiast yy, nie wiem, <laughs> jakoś dziwnie, <laughs> dziwnie wyglądają. Tutaj wśród stopiu jakoś się tak dziwnie one układają. Z góry to tak średnio wygląda. Um, ale same botki jako tako są ładne, tylko chyba nie na moją stopę. Nie wiem, one są za szerokie tutaj wśród stopiu. Może dlatego tak się to prezentuje dziwnie. No nie wiem, raczej bym ich chyba nie zostawiła. Mimo tego, że są bardzo wygodne. W ogóle nie czuć, że jest obcas. Naprawdę, pod tym względem super. Ale może do innej stylówki?
No nie wiem, dajcie znać, co sądzicie o tych botkach. No są takie nietypowe, niestandardowe. Sukienka jest śliczna, naprawdę bardzo ładnie leży na ciele i tutaj też, jak możecie zauważyć, mamy takie bufki lekkie. Co prawda zawsze mi to przeszkadzało, bo ja y, jako sama z siebie już mam dosyć y, duże ramiona, y, ale tutaj to naprawdę bardzo dziewczęco, elegancko się prezentuje. No sukienka naprawdę świetna, bardzo ładna, fajnie leży, ale no ten materiał, jakby na razie nie czuję, że coś bym tutaj miała tak niekomfortowo się czuła, natomiast w dotyku nie jest taka super przyjemna. Jest też taka bardzo, bardzo cienka, więc na lato byłaby fajna, tylko pytanie, czy w lecie nie, um, nie pocilibyśmy się w tym materiale. Ale tutaj też um, dekolt bardzo ładnie się układa. Naprawdę jest śliczna. Szkoda, że jest z takiego materiału, bo jeżeli byłaby to wiskoza albo bawełna, to rozważyłabym zostawienie sobie tej sukienki. A tak to to jednak właśnie staram się, jeżeli coś już nowego nabywam do mojej szafy, to staram się, żeby, żeby to było dobre jakościowo, e, materiałowo, tak? Ale naprawdę, no nie mogę się napatrzyć, jest przepiękna. Kurczę, szkoda, że właśnie ten materiał taki, no nie wiem. I też taka fajny, fajna długość jest, bo nie jest taka ani krótka, ani też nie jest mega długa, więc fajnie do jakichś trampek. O, przymierzę może do tych botków, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak się prezentują z sukienką albo sukienka z botkami. Ja tego nie widzę, bo nawet na podglądzie jesteście tak daleko, że naprawdę nie widzę, yy, więc jedyne, co mogę ocenić, to jak ja się w tym czuję. Czuję się dobrze, ale już mi jest ciepło w tej sukience. Już czuję, że w lecie byłoby ciężko. Niestety. Botki nadal potwierdzam, że są bardzo, bardzo wygodne. No i fajnie, fajnie to wygląda. Na takie jesienne, ciepłe dni można by było jeszcze coś takiego zaszaleć z gołą nogą. Ale nie wiem, jak to się prezentuje razem z tą sukienką. Naprawdę musicie mi dać znać. Fajne jest to w tej sukience też, że jakby tutaj wszystko idealnie jest dopasowane, że nie, jak się nachylicie właśnie, nie widać Wam tak dekoltu głęboko, więc to jest też plus. Czas na sukienkę i powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczona, bo naprawdę bardzo ładnie leży. Może wykonanie nie jest jakieś super, bo tutaj przy dekolcie E, zobaczcie, że no to wykonanie jest takie średnie, mogło być to ładniej tutaj zebrane. Tu gdzieś mi wystawała jakaś nitka, widziałam wcześniej, więc tak pod tym względem średnio, ale sama sukienka... O, przepraszam, <laughs> afera ma odjazd. Sama sukienka bardzo ładnie leży i ta długość jest taka fajna, właśnie, właśnie taka ciekawa, inna trochę. To nie jest też... Mm, nie, no dobra, to chyba jest midi, no nie? Chyba tak. Ale jakby się to prezentował? No tutaj na pewno by trzeba było zainwestować w obcas do tej sukienki, ale sama myślę, że fajnie się prezentuje. Przyjemny materiał bardzo. E, jedyny jeszcze minus, jaki się tutaj dopatrzyłam, to trochę prześwituje. I niestety na przykład biustonosz fajnie by było mieć jakiś chyba cielisty, bo jak widzicie, ja mam czarny i tutaj prześwituje. A więc tak średnio, ale cielisty, bądź też właśnie biały, myślę, żeby zdał egzamin. Ładnie tutaj talia jest podkreślona. No ładna sukienka, kurczę, nie spodziewałam się, naprawdę. Naprawdę się nie spodziewałam, bo wzięłam ją tak jako takie ryzyko. No bo jest to coś innego w naszej garderobie, tak? Niestandardowe. E, I tak chciałam po prostu zmierzyć, jak w tym będę wyglądać. A okazuje się, że bardzo ładnie, przynajmniej mnie się podoba. Dobra, teraz trochę się czuję jak w piżamie, ale no chciałabym od razu to przymierzyć. W ogóle jeszcze założę tą niebieską kurtkę i w ogóle już będę jak jakiś clown. Ale dobra, zacznę od spodni. Spodnie powiem Wam, że ciekawie leżą. E, nigdy nie miałam chyba aż tak szerokich dresów. One są dosyć grube, więc na pewno będą ciepłe. Są wygodne, takie komfortowe, otulające i chyba polecam, bo naprawdę ciekawie, ciekawie to wygląda tutaj też na dole, przy nogawce. No inne, inne na pewno nie są zwężane do dołu, więc e, czegoś takiego na pewno w szafie nie mam, ale czy bym się dobrze czuła chodząc w takich spodniach? Nie wiem. Naprawdę nie wiem, ale rozmiarowo jest na pewno w porządku, czyli ta S K jest ok, po prostu one są takie szerokie. E, no, a jeżeli chodzi o koszulkę, to średnio, szczerze mówiąc, bardzo średnio. Widzę, że w kamerze, bo to jest taki naprawdę czerwień, czerwień, to jest róż. Jakby połączenie tych kolorów jest super i podoba mi się, ale na mnie, znaczy chyba mi po prostu te kolory nie pasują. O, no serio, wyglądam teraz jak w piżamie, ale to przez te spodnie, <laughs> bo chciałam to wszystko przymierzyć e, za jednym razem. No nie, koszulka jakoś nie. Myślałam, że fajnie coś wprowadzę innego w moją szafę, ale, ale na pewno nie. I to jest właśnie jedyna rzecz, którą zamówiłam z myślą, że sobie zostawię, a jej na pewno zostawiać nie będę, bo nie czuję się, nie czuję, że ten kolor pasuje do mnie. Po prostu.
Dobra, teraz na szybkości. Już totalny clown będzie ze mną, za mnie. Albo czekajcie, wiem jak was wezmę. Jezus, tragicznie <laughs> wygląda, jakbym szła wyrzucać śmieci po ciemku. Najlepiej, żeby mnie nikt jeszcze nie zobaczył. <laughs> Kolor jest inny niż w kamerze. On jest bardziej błękitny tutaj na mnie. Nie wiem, czy ja wzięłam rozmiar X S czy S, natomiast widać, że jest duża. Um, no kaptur też jest spory, jak widać. Nie wiem. Znaczy, teraz mam te dresy, więc to w ogóle się nie prezentuje. <laughs> Ale sama kurtka... <clears throat> Hmm, chyba oczekiwałam od niej czegoś więcej. Jakby nie jest takim szałem wow. Znaczy, jest czymś innym w, w naszej szafie, na pewno byłoby czymś innym. Natomiast e, nie wiem, chyba jest po prostu za duża dla mnie. Tak trochę jest za duża. Te rękawy tutaj są gigantyczne. Um, nie wiem, nie przemówiła do mnie jakoś tak bardzo. Trochę się zawiodłam, bo naprawdę liczyłam, że ta kurtka będzie czymś wow, że tak będzie chodzić za mną i że będę chciała sobie ją zostawić. A jakoś tak no średnio, średnio. Nie bardzo.
Chciałam tak na szybkości podsumować Reserved. I może tak, zamówiłam rzeczy naprawdę takie z myślą, że sobie coś potestuję, zobaczę, jak ja w tym wszystkim wyglądam. I zamawiając takie rzeczy, ciężko też właśnie się nastawić, że wszystko będzie pasować. Natomiast mm, pozytywnie się zaskoczyłam właśnie tą sukienką długą, gdzie myślałam, że ona na wstępie w ogóle mm, odpadnie, bo na pewno dobrze na mnie wyglądać nie będzie, a tu miłe zaskoczenie. A widzicie, że na przykład kurtkę, gdzie byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, nie przemówiła do mnie, więc warto sobie testować, warto sobie przymierzyć to wszystko, bo na stronie może to inaczej wyglądać i możemy to odbierać inaczej. Wszystkie linki Wam zostawię w opisie, jeżeli w ogóle te rzeczy jeszcze będą i znajdę. Dajcie znać, czy Wam się taki film podobał. Jeżeli tak, to czy chcecie kolejne? I jeżeli chcecie kolejne, to jaki sklep teraz wziąć na tapetę? Ja się bardzo cieszę, że mogłam sobie zamówić, poubierać tutaj się, wystylizować w piżama na przykład. No, to idę spać. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dzisiaj mam dziwny nastrój i widzimy się w kolejnym filmie, we vlogu, w niedzielę. Do zobaczenia.